Bawcie się dobrze. Farben Lehre to zawsze jest wesele, a nigdy pogrzeb. No może dzisiaj nie jest to pogrzeb, ale jest to pożegnanie w tym miejscu klubu Agrafka na Mielczarskiego 1. W związku z powyższym ja myślę, że to jest pożegnanie po to, żeby za chwilę Rafał i ekipa zrobili następne powitanie w następnym miejscu. Zatem nie żegnamy Agrafki, tylko żegnamy miejsce Agrafki. To jest bardzo ważne. I generalnie rzecz biorąc, dzisiejszy koncert będzie specjalny, specyficzny. Nie wiem, ile razy graliśmy tutaj u was, łącznie w tym klubie, ale myślę, że ponad 10 na pewno. Nie wiem dokładnie. Kolega tu mówi, że 11, wierzę mu na słowo, ale jakbyś mogła to piwo gdzieś skitrać, bo byłoby super. Słuchajcie, to generalnie rzecz biorąc, jeżeli jest to 11 koncert, to tym bardziej nam miło, bo niewiele takich klubów w Polsce jest, w którym gościliśmy 11 razy na przestrzeni tylu lat. Dzisiejszy koncert może nie będzie przegadany, ale z racji no takiej, a nie innej sytuacji, trochę trzeba będzie coś tam parę słów powiedzieć i o Rafale, i o klubie, i o Arturze, i o różnych miłych i niemiłych rzeczach, które się przez te wszystkie lata zdarzyły. Farben Lehre witamy serdecznie, bawcie się dobrze!